Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj słuchajcie, pierwszy odcinek halloweenowy z Żakliną! Tadam!
Siema.
Jak widzicie po tytule, dziś zmierzymy się w dekorowaniu halloweenowym danego pomieszczenia. Jedna osoba będzie miała pięćdziesiąt złotych, jedna osoba będzie miała pięćset złotych. Komu pójdzie lepiej, kto będzie dekorować jaki pokój? Właśnie to zaraz wylosujemy.
To się okaże.
Jako już jesteś moim gościem, możesz wylosować na kole fortuny i zobaczymy, czy będziesz miała pięćdziesiąt, czy będziesz miała pięćset, a mi zostanie ta druga kwota.
Lewą ręką.
Ja! Także słuchajcie, tak się trafiło, że mój gość w dzisiejszym odcinku ma tylko pięćdziesiąt złotych, ja mam pięćset złotych, ale dla osoby, która ma pięćdziesiąt złotych, ze względu już w sklepach jest wszystko mega drogie, mamy małe ułatwienie.
No, no ja myślę.
Mamy przygotowane dla ciebie trzy kartony. Nie możesz ich dotykać, nie możesz zaglądać, ale możesz jeden wylosować i to, co w nim jest, możesz użyć do dekoracji danego pomieszczenia.
Alright.
Alright, więc ja ci je stawiam.
O, jakie ciężkie.
Możesz teraz wybrać.
No nie wiem, no bo jakbyś chciała zrobić tricky, to tu by było najwięcej.
Tylko pamiętaj też, że większy wejdzie więcej rzeczy. Mogą być to lekkie rzeczy, ale może być ich dużo. A w tym małym na przykład, no tam nie wejdzie na przykład wielka czaszka.
Dokładnie, a ty masz takie coś jak wielka czaszka?
No ja mam wszystko.
Okej, no, no, no dawaj, ty mi zawsze dziwnie radzisz.
Największy?
No, on mi zawsze dziwnie radzi.
Ja ci nie doradzam nic.
Będzie, wiesz co będzie? Będzie pustka, będzie łe, łe, łe.
Uwaga. Otwórzmy i sprawdźmy, jakie jest twoje ułatwienie.
To nie ja!
Ale czekaj, teraz będziemy losować pokój, który dekorujemy. Może jest szansa, że trafisz łazienkę. Może jest szansa, że trafisz łazienkę? Więc wtedy papier toaletowy klasa. A jak nie, to go obwiniesz wokół łóżka w sypialni. Jako już ty losowałaś kwotę, to ja losuję pierwsze pomieszczenie. Okej, mam.
A już widzę, że to będzie śmieszny odcinek.
Salon, czyli miejsce, w którym stoimy. O kurde, ej, to fajnie, bo ja mogę kominek zrobić, lustro zrobić.
Masz pięć stów, więc generalnie możesz coś szaleć.
Mam pięć stów.
Ja mam pięćdziesiąt złotych i to.
Dobra. To sprawdźmy, jakie pomieszczenie wylosujesz. Co masz?
Łazienka.
Okej. <laughs> Papier toaletowy mamy.
I mean...
Także my przechodzimy teraz do naszego challenge'u, czyli dekorowania. Komu pójdzie lepiej?
Idziemy na zakupy?
A idziemy, ale ty musisz wybrać łazienkę.
Dobra.
Padło na tą łazienkę, ponieważ jest najmniejsza, ma trochę kolory takie halloweenowe, podłogę ma taką w kratę, więc Żaklina będzie tutaj działać, ja będę działać w salonie.
Zamieniam ten papier na ten papier i już!
Świetnie! Uhu! I teraz ludzie głosują na kanale nadawczym i wszyscy wow, łazienka najlepsza!
Szlak mnie trafi.
Także teraz najważniejsze, musimy wydać nasze wylosowane pieniądze. Żaklina niestety niewiele może kupić, bo ma tylko pięćdziesiąt złotych, a ja zaczynam szaleć w sklepach. Dobra, słuchajcie, rozdzielamy się, dziewczyny są tam. Lecę do Teddy, ponieważ wydaje mi się, że tam będzie najwięcej dekoracji halloweenowych. Plus mam duży budżet, więc nie muszę się aż tak stresować. Mogę nawet pójść do T K Maxa, zobaczyć, czy coś jest. Jedyne, czego nie przewidziałem, to to, że tu są już święta. A ja potrzebuję Halloween.
Co my tu mamy za pięć dyszek? Ty, jakie fajne kolczyki. Ja tam będę stała i też będę halloweenowa. dziesięć złotych za co? Za obrus? Cerata, fajnie. Tego się nie da zrobić. To kosztuje, słuchajcie, dziesięć wiko. Ale robi wrażenie.
Dobra, powiem wam szczerze, że jednak wtedy nic dla mnie nie było. Idę teraz do Pepco zobaczyć tam. Ewentualnie jeszcze mi się przypomniało, że jest Tiger i w Tigerze też mogą być dekoracje halloweenowe. Dobra, tutaj mamy przynajmniej jakieś kości, jest jakaś maska. Tutaj kolejna maska, ale to są bardziej przebrania. A tu mamy dekoracje. Spójrzcie w ogóle, jakie cute, ale takich rzeczy nie chcę, bo to do kuchni. O, mi się podobają takie rzeczy. To wygląda fajnie. To też jest całkiem cute, ale trochę tandetne. Tu mamy jeszcze takie dynki, to fajne. O, są nagrobki też. Patrzcie, że to jest świecąca pajęczyna. To może być fajne. Wydałem na razie pięćdziesiąt pięć złotych. Jedyne co, to miałem nadzieję, że w Pepco uda mi się kupić sztuczną pajęczynę, a nie było tam, a to zrobi klimat, więc idę jeszcze do Dealza, może tam będzie pajęczyna. Bo to musi być taka tania, najtańsza pajęczyna po prostu.
czternaście złotych krew. Mega droga. Dobra, czternaście złotych krew, czternaście złotych, to masz ma dwadzieścia osiem. Chcę koło kibelka postawić. I to kosztuje dychę, to już jest trzydzieści osiem, ja nie mam kasy już. Dobra, idziemy po papier, słuchajcie. Trzeba będzie zrobić D I Y. Mamy jeden czarny, który kosztuje, uwaga, pięć złotych. Git. Z tego czarnego będzie tak. Będzie pajęczyna, będą pająki. Te, jak one się nazywają?
Nietoperze.
Nietoperze. Tak. I jeszcze teraz dynia, pomarańcz. No i pomarańcz, znowu kolejne pięć złotych, Matko Boska. Czy matko zostało mi dwa złota? To z czegoś trzeba zrezygnować. No on taki ładny, nie?
Odrzuć go.
Może zamiast krwi kupimy czerwoną farbę, tylko trzeba ją znaleźć.
Za tobą.
Z glitterem? Dawaj. No ale to jest taki czerwony, czerwony. Zmieszam z czarnym, co? Weźmiemy to i to, mamy pięć, pięć, to tutaj mamy dziesięć, a tu mamy czternaście. Człowiek zaoszczędził od razu. Do widzenia.
Patrzcie w ogóle, jaka zarąbista ręka. To jest pluszak, ale fajne. Wednesday. Uuu, piła. To przed chwilą kupiłem w Pepco za dwadzieścia pięć, patrzcie to. Jest promocja na piętnaście. Polska cebula, jak tu jest za piętnaście złotych, to ja to biorę, a to zwrócę, ale mamy jeszcze, uwaga, takie nietoperze. Mamy do tego świeczki, które w ogóle topią się na czerwono, więc ekstra. Mamy jakiś jeszcze balon, ale tego chyba nie biorę jednak. Za to uwaga, mamy tutaj pajęczynę, więc biorę, nie wiem, która będzie lepsza, wezmę chyba tą. Dwie paczki mi wystarczą. Dobra, kolejne pięć dych wydane, mamy jeszcze cztery stówki, więc lecę teraz do T K Maxa, bo tam wydaje mi się, że kupię większe dekoracje i fajniejsze, plus jakieś czaszki, ale jeszcze chyba wrócę mimo wszystko do Teddy po jakieś małe pierdółki na koniec. W Dealzie obok są promocje i jest dużo pierdółek.
O, dzięki. Dobra, idę. To sobie odłożę tutaj. Ty, klasa, normalnie. Spider web.
Pajęczyna.
To już jest dziesięć złotych. I co to jest? Hanging bag. Nie rozumiem, taki duży jeden wielki? Ty, gotowe, nie trzeba wycinać. A tyle samo bym kupiła tamten za pięć złotych, za tyle samo i trzeba by było wycinać.
No.
Kocham ten sklep. Uuu. dwadzieścia metrów dalej i nie czternaście złotych, tylko pięć. Jeszcze tupak.
Słuchajcie, nie wierzę, wchodzę do T K Maxa, a tu już wiszą bombki, są choinki, są jakieś renifery. Jak na razie nie widzę ani jednej półki halloweenowej i jestem naprawdę przerażony w tym momencie, bo miałem nadzieję, że tu kupię najwięcej. Znalazłem mini półkę halloweenową, ale te rzeczy w ogóle mi się nie podobają i szczerze mówiąc, mam problem. Udało mi się, znalazłem panią, która mi podpowiedziała, mam kilka rzeczy, ale jeszcze ich nie kupowałem, tylko najwyżej po nie wrócę, bo chcę zobaczyć, co jest jeszcze w Tigerze. Bo w T K Maxie wyjdzie mi mniej więcej trzysta złotych, więc zostaje mi tylko sto złotych budżetu i jeszcze się boję, że to będzie za dużo, więc jeżeli nic innego nie znajdę, to wrócę tam i kupię te rzeczy. A na razie mam tylko te dwie torby. Ostatni przystanek Tiger. Tutaj są rzeczy na promocji. Jest taki gigantyczny pająk, więc go wezmę, bo on kosztuje tylko siedemnaście pięćdziesiąt teraz, więc fajna opcja. Wezmę dwa. Podoba mi się też ta dynia, bo ona wygląda całkiem fajnie i kosztuje dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, więc ją też sobie wezmę. To jest w ogóle śmieszne, tylko nie mam pojęcia, ile to kosztuje, ale mam dzisiaj duży budżet, więc ryzykuję i biorę. Jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, więc ja mogę sobie zaryzykować dzisiaj, mam duży budżet. Jest jeszcze takie serce gumowe, ale to mi się chyba nie podoba w ogóle. Ewentualnie taki świecznik, to nie jest złe, ale będzie tak bardzo ciemno na tym kominku, więc może coś innego. Przypomniało mi się, że jeszcze na kominku mamy taką, e, takie haczyki, więc mógłbym w sumie taką girlandę powiesić. Ona nie jest jakaś super ładna, ale może wyglądać fajnie, więc wezmę też. Po prostu idealnie udało mi się zrobić zakupy w Tigerze za sto złotych, co oznacza, że wykorzystałem już dwieście złotych budżetu i zostaje mi trzysta na T K Maxa, który jest tam, bo w T K Maxie było kilka jednak rzeczy, które mi się podobały. Idealnie wydam tam trzy stówki i wracamy już do domu dekorować.
Ja sobie ukryłam swoje rzeczy.
Słuchajcie, ja już zdążyłem zrobić cały shopping, a Żaklina dalej.
Bo jak się nie ma kasy, to tak jest.
To się kombinuje.
Dokładnie. Zostało mi trzy dychy, jak widzicie. Trzy dychy. Tutaj będzie cztery, czyli zostaje mi dwadzieścia złotych. dziesięć na to i szlak by trafił. czternaście złotych kosztuje.
Dobra, słuchajcie, rozpakowałem swoje zakupy. Tu przed państwem leży właśnie pięćset złotych, ponieważ te pierdółki z T K Maxa są strasznie drogie. W każdym razie mam wszystko rozpakowane, więc teraz sobie przejrzę po kolei, co mi się tutaj podoba, co muszę schować i zaczynam działać. Myślę, że najwięcej będę po prostu działać pajęczyną. Plus nie wygląda to mrocznie, bo jest słońce, ale uwaga, montażyści, proszę, patrzcie. Najpierw robimy światło. Jest. I teraz robimy muzyczkę nastrojową halloweenową. Jest. I to wygląda jak Halloween już, yes. Nie ma co przedłużać, zaczynamy dekorowanie. Dobra, zaczynam sobie od lewej strony i jak widzicie, mamy tutaj dość dużo kolorowych elementów, które chcę, żeby zniknęły. Zostawię książki, bo one wyglądają trochę creepy. Zostawię jakiś wazon, świeczki rozlane, ale te rzeczy i te rzeczy muszę stąd zabrać. Dobra, słuchajcie, nie będę zabierać jednak wszystkich rzeczy od siebie tutaj, bo chciałem zabrać wszystko, ale te takie czarne elementy czerwone to pasuje. Więc ja tylko tu poustawiam gdzieś jeszcze nagrobki i dam tu pajęczynę, zapalę świecę i będzie fajnie. Rozpakowałem tą pajęczynę świecącą i szczerze ona mi się podoba, więc ja myślę, że użyję jednak dwóch. Jedna była tańsza, druga droższa. I tutaj mam haczyki i myślałem, że to na to zrobię, ale <laughs> drugi jest dopiero tu. Więc chyba muszę sam haczyki przynieść z domu i takie tutaj przyczepię.
Co zrobiłeś?
Słuchajcie, to mm, wycinanie to wcale nie jest dla dzieci. Właśnie się zacięłam nożyczkami, to tak strasznie.
Jest nieźle. Chciałem w ogóle dać pajęczynę na ścianę, bo to by zrobiło nam najwięcej, bo tutaj ściana jest biała totalnie, ale słuchajcie, na białej ścianie biała pajęczyna jest niewidoczna, więc przynajmniej tutaj coś, coś się dzieje, coś się dzieje. Słuchajcie, rozpakowałem te nietoperze i one okazuje się, że są super, ponieważ mamy kilka różnych rozmiarów i przyczepiłem je tu na ścianę. Nie będzie ich dużo, bo chciałem zrobić do sufitu, ale mamy ograniczenie. Z tego co widzę, jest ich chyba z dwadzieścia, więc zostawię jeszcze kilka na lustro tutaj i jeszcze na tą ścianę tutaj. Muszę się ograniczać. Wydawało mi się, że pięćset złotych to jest mega dużo, ale jak patrzę na te półki wszystkie tutaj, to to wcale nie jest dużo i wydaje mi się, że będzie tak czy siak trochę biednie.
No i co? Wycięłam. I teraz wracam do swojej ciszy.
O, trzyma się.
Patrzcie na to. Nie dość, że mam dziewięć palców, prawda? Bo ten już, ten już jest out. To jeszcze po prostu trzeba tak, cię, tak mocno ciąć, bo myśmy zamiast kupić blok, głupie, kupiły taką bardzo porządną, mocną tek tekturę, to się nazywa? Czy jak to się nazywa?
Karton.
Karton, nie wiem co. I ja nie mogę w tym ciąć, rozumiecie? Dlatego mam takie po prostu palca po prostu straciłam. Tutaj zaraz rękę stracę. To nie jest naprawdę dla dzieci. To nie jest... <laughs> Także um, trudno, miały być pajęczyny, nie będzie.
Pokaż swoją pajęczynę ładnie do kamery.
Moją pajęczynę piękną? Niestety. Niestety, bo się nie da po prostu ciąć tego. No ale przynajmniej pająki fajne wyszły. I dynie też fajne wyszły, małe, wielkie, duże. A jeszcze nos trzeba wyciąć tutaj. O, tu.
Udało mi się znaleźć w domu haczyki, więc teraz je przyczepię tutaj, żeby ta pajęczyna się trzymała, tylko jeszcze nie wiem w jakiej odległości i gdzie ona ma przyłącze, muszę to sprawdzić, bo przyłącze schowamy za świeczkę do kominka. Okej. Czyli tak by musiała wisieć. Widzicie, że to za małe pudełeczko było zamknięte jeszcze na śrubkę, którą musiałem wykręcić, bo inaczej bym tego nie otworzył, żeby włożyć po prostu baterię do tej pajęczyny, która tutaj wisi. Więc e, współczuję, jak ktoś to kupił, nie miał śrubokręta w domu. W każdym razie wrzucam teraz baterię i powinno już działać. O, dobre! To może migać jeszcze.
Robimy porządek, te wszystkie dziwne rzeczy z tym ugly mydełkiem. Sorry, Paweł. Wychodzą. Nasz wiszący ludek. Tutaj. Tutaj na górze. Git. O! I love it! To jest to, o co walczyłam. czternaście złotych. O te czternaście złotych walczyłam. No ale słuchajcie, jak na pięć dych, to naprawdę.
Spójrzcie, te świece są po prostu czarne, ale one podobno jak się topią, to palą się na czerwono, więc e, będzie spływać po nich taki czerwony kolor, więc ja je chyba odpalam, żeby one już się topiły, bo dałem je również tutaj i tutaj też bym chciał, żeby one już się topiły, więc odpalam, tylko żebym nic nie spalił. Nie wiem, czy to widzicie, ale nie podniosłem tutaj knotów, trochę zapomniałem o tym i spływa mi już po tej świeczce, ale trudno, jest fajnie. Tamten kącik wygląda już fajnie, mamy tutaj też pajęczynę wszędzie, więc jest nieźle. Mógłbym odpalić jeszcze te zwykłe świeczki, więc może zaraz to zrobię. Tutaj już się dzieje dużo, spójrzcie, tu jest sporo, tylko brakuje mi chyba pajęczyny na tej ścianie. Zobaczymy, czy uda mi się ją zrobić, więc to wykombinuję za chwilę.
Tutaj też już zrobiłem pajęczynę wszędzie, tu postawiłem jakieś dekoracje, tutaj są nietoperze, tu jest jakiś świecznik i uwaga, poza kamerą zrobiłem jeszcze dwa elementy. Pierwszy to parapet. W parapecie postawiłem sobie tą dynię, którą kupiłem, miałem jakieś świeczki w domu, jest to z T K Maxa i uwaga, wielki pająk z chyba Tigera, już nie pamiętam gdzie, i trochę pajęczyny i uwaga, uwaga, w tym rogu w salonie nie ma za dużo elementów, tu stoi tylko kolumna, więc na nią postawiłem coś takiego, taką maszynę, dałem trochę pajęczyny do obrazka czarnego, on pasuje, więc będzie git, no i tak to wygląda na razie.
Pajęczyna w kiblu?
<laughs> Nie no, ja po prostu robię co mogę, słuchajcie, naprawdę, naprawdę robię co mogę.
Ale te dynki tam przy tym kibelku?
Git?
Sztos.
Co nie?
O nie, do tego też baterie są potrzebne, a ja nie mam aż tyle. Dobra, słuchajcie, to jest dość lekkie, więc wydaje mi się, że może haczyki dałyby radę to utrzymać i wtedy byśmy zrobili girlandę tu na wejściu. Trudno, niech będzie tak. A teraz to poprowadzimy sobie tu, po listwie. Tego prawie nie widać. Taram! To wygląda mega tandetnie, ale trudno, niech już będzie. Yeah, this is Halloween, this is Halloween. Więc teraz chyba robię tą pajęczynę tutaj, bo to doda jakiegoś efektu na tej ścianie, aczkolwiek i tak się dużo dzieje, bo mamy tą kolorową, świecącą pajęczynę. Nie mam za bardzo w tym miejscu o co zahaczyć tą pajęczynę, więc postawiłem świeczkę tu, postawiłem świeczkę tam. Jakoś to wygląda. Nie jest to na pewno szczyt moich marzeń, ale nie ma tragedii, robi się klimatycznie. Słuchajcie, jak się wchodzi do salonu, no to pierwsze, co się rzuca w oczy też, to ten stolik. I musimy coś na nim wykombinować, więc ja teraz zbieram z niego wszystko i będziemy na nowo ustawiać elementy. Cześć Kasia, że jakieś dziecko kupuje sobie dekorację na Halloween, typu taką pajęczynkę i musi mieć śrubokręt, żeby się dostać do baterii. To jest bez sensu. Dobra, słuchajcie, robiłem to tak, szukam baterii, rozłożyłem jeszcze jakieś pajączki, bo znalazłem, no i e, świeczkę odpalę, więc tak naprawdę sprzątam i mój halloweenowy kącik, czyli salon, jest gotowy. Więc ja tylko sprzątam, odpalam świecę i czekam, aż Żaklina skończy łazienkę. Działa. Dobra, to to mamy, więc jeszcze tylko girlanda. Jak to się otwiera? To też jest skręcone śrubokrętem. Oni oszaleli wszyscy. Czy to jakieś nowe przepisy? W tamtym roku jak kupowaliśmy dekorację, tak nie było. Niestety okazało się, że mój śrubokręt jest za duży na tą śrubkę, nie mam innego, więc nie odpalę tej girlandy. Ale mimo wszystko, jak na jakieś dwadzieścia pięć, może trzydzieści minut roboty, wygląda to fajnie, co nie? Czujesz już ten klimat?
Tak, teraz tak.
Czujesz? Czujesz już to? To już w ogóle inne powietrze. Moi drodzy, ja oficjalnie skończyłem, czekamy teraz na Żaklinę, a wy w tym czasie zobaczcie, jak wygląda mój pokój.
Dobra, jak siedzę tutaj i widzę to z tyłu, to wygląda to naprawdę super z tymi nietoperzami. Mówię to chyba piąty raz. W każdym razie ogólnie cieszę się bardzo, ponieważ jeszcze tydzień temu chyba we vlogu mówiłem wam, że w ogóle nie czuję Halloween, w ogóle nie czuję tego klimatu w tym roku, w ogóle nie tak. I tym odcinkiem wiedziałem, że chcę zacząć serię halloweenową, żeby właśnie wczuć się w ten klimat, dekorując, bo od tego się zawsze zaczyna. Jak pojawiają się dekoracje, to nagle poczujecie ten klimat i ja to poczułem. Dzisiaj poczułem to, że jestem gotowy na Halloween i na więcej odcinków halloweenowych. Także zaczynamy sobie od dekorowania. Jak wszystkie święta, zaczyna się od dekorowania, <laughs> na YouTubie przynajmniej. Więc my zaczynamy Halloween od dobrych dekoracji. Zobaczymy, co jeszcze w łazience się dzieje. A następne odcinki będą już bardziej challenge'owe, typowo halloweenowe. W każdym razie jestem naprawdę zadowolony ze swojej roboty i jestem w szoku z jednej strony, że poszło mi szybciej niż Jacqueline, bo miałem więcej elementów, ale z drugiej strony Jacqueline musiała działać niestety D I Y, musiała sama wycinać i to pochłonęło dużo czasu. W każdym razie czekam, aż skończy, bo chcę zobaczyć już jej łazienkę. A jeśli wy chcielibyście mieć realny wpływ na nasze odcinki, to koniecznie bądźcie na kanale nadawczym, bo właśnie tam najczęściej robimy ankiety. I widzę już, że te świece, no trochę im zajęło, żeby cokolwiek pociekło, ale tu już cieknie, tu przed chwilą spłynęło też, więc zaczynają się topić. Jedyne co to wpadają mi na świecznik i brudzą mi go, ale wygląda to całkiem fajnie, więc y, ogólnie super te świece. O nie, widzicie to? Pociekło na maksa i brudzi na maksa. O nie.
Słuchajcie, za pięć dych? No, też tak uważam, Blaze. Jest chyba serio zarąbiście.
Uwaga, Żaklina siedziała w tej piwnicy prawie dwie godziny. Ja chcę naprawdę to zobaczyć. pięćdziesiąt złotych, mała łazienka, ale bardzo mały budżet.
Ale pięćdziesiąt złotych.
Tak, więc uwaga, idę to zobaczyć. trzy, dwa, jeden. Ej, dobrze to wygląda! To jest wszystko!
To jest wszystko.
Jakby tu nie ma elementu pustego. Ale to się siku nawet nie da zrobić teraz.
<laughs> Bo to miała być dekoracja.
Ej, ale dobrze to wygląda! Jestem z ciebie dumny! Siedziałaś tu naprawdę długo, ale wygląda to sztos! Jestem zajarany na maksa.
I masz świeczuszkę.
Ten kibel kocham po prostu.
No.
Ej no, powiem ci... A świeczuszka, czaszka.
No.
Nie widziałem jej, jest tak dużo, że połowę elementów pewnie jeszcze nie widzę. Nie mam jak wziąć na kibel, ale podoba mi się.
No i a, a pięć dych.
Dobra, uwaga, czas na przebitki. Także uwaga, idziemy teraz na reakcję Żakliny na górze, co się zadziało w salonie. Zapraszam!
Mmm. Mm. To się nie świeci?
Nieźle, co? Nie, bo nie ma już baterii, bo nie ma... W sensie jest bateria, ale jest śrub, śrubka za duża.
A. Ale widzisz, jednak ta pajęczyna bardzo dobrze robi.
Trochę robi, no.
Fajnie, no kurczę, no masz fajne miejsce, bo, bo, ten, bo ten kominek jest super.
Nie jest źle, ale nie wygląda to na pięćset złotych. Tak, to prawda.
To jest super. Ty to kupiłeś to?
No to w T K Maxie takie rzeczy mają.
Ale sztos.
No. I patrz te świece, które się stapiają na czerwono.
Sztos.
No.
Ale widzisz, no pięćset złotych
No jest różnica, ale miałem też większe pomieszczenie.
Bo tu jest duża przestrzeń.
Jest nieźle, co?
O, jest nieźle, bardzo mi się podoba, jest fajnie.
Dobra. Żeby było jak najbardziej fair, to oczywiście na kanale nadawczym właśnie w tym momencie pojawiła się ankieta i możecie tam głosować, komu poszło lepiej, ale to wasze komentarze będą najważniejsze, bo ludzie, którzy są na odcinku, wiedzą, kto jaki miał budżet, kto jaką miał przestrzeń, z czym to się wiązało, kto na przykład ja tutaj nietoperze miałem gotowe, ty na przykład wycinałaś dynię i w ogóle, wy wiecie wszystko, więc ocencie, biorąc pod uwagę.
Tak. Tak. Mam dziewięć palców.
Tak, i jeden palec stracony, więc biorąc to wszystko pod uwagę, piszcie w komentarzu, komu mimo wszystko poszło lepiej.
Mam dziewięć palców.
<laughs> Co tam pokazać?
Dzięki. No, ja nie umiem.
Mój paluszek! Dziękujemy i wesołego Halloween czy coś!
Buziaczki, do następnego.
Pa!